Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam Was do szybkiego spojrzenia na Firefall, darmowego MMO third person shootera, który niedawno wszedł w fazę open bety i co zadziwiające w przeciwieństwie do znacznej większości gier tego typu, oferuje nam, graczom, otwarty świat do eksploracji i RPGowy system rozwoju. Ale czy warto napalać się na ten tytuł i już zaczynać ściąganie? Zobaczymy. Graficznie produkcja prezentuje się bardzo ładnie. Tropikalny klimat terenu, na którym się znajdujemy, jest wykonany całkiem przyjemnie, a dzięki możliwości użycia jetpacka do przelatywania nad górami, twórcy mogli nieco zaszaleć z mnogością poziomów ziemi na całym świecie i wyszło to całkiem znośnie. Potworki również wykonane są niczego sobie, chociaż przyczepiłbym się do niektórych animacji ataku i skoku, bo wygląda to mocno nienaturalnie, gdy jakiś robaczek biegnie sobie wesoło plażą, a tu nagle wyskakuje 6 metrów do przodu, jak gdyby nigdy nic, a jego animacja wygląda tak, jakby dalej szedł. Warstwa audio jest dosyć średnia i szczerze muzyka kompletnie nie wpadła mi w ucho i wydawała mi się całkowicie nieobecna, co zakończyło się tym, że puściłem sobie coś ze swojej playlisty, co bardziej pasowałoby mi do klimatu tej produkcji. W grze dostępny jest również voice acting w niektórych momentach i aktorsko wypada nie najgorzej, tylko czasem można mocno się zestresować, gdy podczas przemierzania mapy nasza pomocnica postanowi dać nam znać, że w pobliżu znajduje się misja Atlas, czy też jakaś inna magiczna lokacja. Przechodząc już nieco bliżej do mięsa tej gry, czyli gameplayu, muszę wspomnieć najpierw o kreacji postaci, która mocno mnie zabolała. Jak na grę, która tak prężnie się reklamowała, to kreacja jest bardzo mało różnorodna. A szkoda, bo szczerze liczyłem na to, że cały ten hype przełoży się na małe rzeczy w tej produkcji, czyli na przykład na chęć graczy, by wyglądać inaczej. To się nie udało na początku, ale więcej opcji zmiany postaci dostępne jest później w grze i trzeba je niestety zakupić. Sama rozgrywka jest dosyć prosta. Biegamy po mapie, odkrywamy nowe tereny, wykonujemy misje Ares i temu podobne i najważniejsze, szukamy surowców po to, by zesłać z nieba Tampera, który będzie dla nas zbierał te cudowne podziemne słodkości, które pomogą nam w rozwoju naszej postaci, ponieważ spory nacisk został tu położony na... Nazwałbym to crafting, ale poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Nasza postać nosi na sobie pancerz, który nazywany jest Battleframe i dzięki surowcom, które pozyskujemy zewsząd, możemy budować do niego nowe elementy oraz ekwipować go w skille i rozwijać ich siłę. Brzmi prosto i jest to proste do zrozumienia, gdy już pozwoli się samouczkowi na początku poprowadzić nas przez chwilę, a nie lecieć na własną rękę zabijać krabopodobne zwierzęta plujące kwasem. No i właśnie, z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o rozgrywkę, to tyle. Na mapie pojawia się trochę eventów różnego rodzaju, generowanych w sposób wydaje mi się, że losowy, ale te stają się dosyć szybko powtarzalne. Zbieranie surowców przy pomocy Tampera również nie należy do najbardziej emocjonujących rzeczy, jakie możemy sobie zafundować, bo ileż można biegać wokoło jakiejś kopiącej maszynki i odpychać od niej przeciwników, których wraz ze wzrostem poziomu trudności jest więcej, ale sama zabawa wygląda cały czas tak samo.
Aby nieco podsumować, Firefall nie jest złą grą. Pomysł sam w sobie jest godny podziwu i zawsze chętnie widzę coś nowego i w miarę oryginalnego w świecie MMO, bo to niesie nadzieję na to, że nie wszystkie pomysły zostały już wykorzystane. Jednakże Firefall mimo swojej oryginalności nie postarał się wystarczająco o różnorodność i ten element niestety dość szybko daje się zauważyć i zaczyna kłuć w oczy podczas zabawy. Produkcja ta ma na pewno potencjał, jeżeli chodzi o PvP, bo zabawa na arenie, gdzie wszyscy mogą ślizgać się po niebie przy pomocy jetpacków, może być naprawdę wciągająca i chociaż nie będzie to tak szybka rozgrywka jak w Tribes Ascend, to na pewno mechanika Firefalla ma swój urok. Na chwilę obecną mogę jednak dać tej grze ocenę 7 na 10. Nie jest to zła gra, ale mam wrażenie, że cierpi na coś na przykład, i tutaj pewnie zaraz dostanie mi się po łbie, problemu Borderlands. Pierwsza część tej gry była nowa, była shooterem, posiadała elementy RPG i ładną grafikę, ale szybko stawała się repetytywna i monotonna. I choć jest i była grą dobrą, to dużo jej brakowało, a dopiero jej następczyni naprawiała tak zwane błędy młodości. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku Firefall. Zachęcam Was do zostawienia Waszych opinii w komentarzach i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.